Witam serdecznie wszystkie raki, raki słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na kwiecień 2022 roku. Co u Was dobrego w tym miesiącu, drogie raczki? Macie cudowny miesiąc. 5 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do ryb i ustawia się w trygonie, czyli w korzystnym aspekcie do Waszego znaku. 15 kwietnia Mars, planeta energii, planeta działania, również wchodzi do znaku ryb i ustawia się w bardzo dobrym aspekcie trygonu do Waszego znaku. 11 kwietnia Merkury, planeta komunikacji, naszego myślenia, kontaktów, współpracy, wchodzi do byka, a 20 Słońce. I obydwie planety ustawiają się w sekstylu, czyli w korzystnym aspekcie nowych szans, nowych możliwości do Waszego znaku. Więc tutaj naprawdę dużo będzie się u Was działo, dużo nowych możliwości się przed Wami otworzy. Już na początku miesiąca, 1 kwietnia, odbywa się nów księżyca w znaku Barana. Co to mówi? Nów u Was dotyczy Waszego powołania, Waszej kariery zawodowej. Jest w trudnym aspekcie do Waszego znaku, więc tutaj może być nerwowo, tak? Tutaj możecie sobie uświadomić, czy to, co ja robię, to tak naprawdę jest moje, czy to jest coś, co ja kocham, do czego chcę dążyć, co pomaga mi się zrealizować. Możecie wyrwać się z jakichś ograniczeń, tak? Rozpocząć coś nowego. To jest pierwszy nów w tym roku astrologicznym, otwierający nowy rok astrologiczny, jakby dający szansę na nowe pomysły, nowe współprace. Więc odwagi, drogie raki. 5 kwiecień dość trudny dzień, ponieważ Mars, planeta energii, planeta działania, nowych możliwości, łączy się z Saturnem, planetą ograniczeń. Następuje to w znaku wodnika, więc tutaj u Was może to dotyczyć pieniędzy od innych, jakieś ograniczenia. Być może czekacie na jakieś pieniądze, które okaże się, że z jakichś tam powodów, nie wiem, na razie nie nadejdą, tak? Trzeba poczekać. Tutaj będziecie walili głową w mur, nic się nie da zrobić. Jak czekacie na przykład, staracie się o kredyt, też coś może się odwlec, więc zalecam spokój. Później po 10 zaczynają się dla Was dobre konstelacje, wszystko powinno się ułożyć. Tym bardziej, że już podczas tego dnia, 5 kwietnia, kiedy jest ten trudny aspekt Marsa z Saturnem, Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do znaku ryb. Wenus w rybach czuje się bardzo dobrze.
Jest nastawiona na miłość, na pomaganie innym, na zajmowanie się sztuką. Poruszają się w nas jakieś artystyczne zdolności. Wenus, wchodząc do ryb, ustawia się w bardzo dobrym aspekcie trygonu do waszego znaku. Tutaj będziecie chcieli się czegoś uczyć, będziecie chcieli wykorzystywać swoją wiedzę, żeby spełnić siebie. Wspólnie z innymi ludźmi będziecie coś robili, rozwijali się. Cudowny czas na rozwój duchowy, na poszerzanie swoich horyzontów, na nauczenie się czegoś nowego. 11 kwietnia Merkury, planeta komunikacji, planeta kontaktów, współpracy z innymi, wchodzi do znaku Byka. Merkury, wchodząc do Byka, ustawia się w korzystnym aspekcie sekstylu do waszego znaku. Tutaj widzę, że możecie wspólnie z innymi ludźmi zacząć realizować swoje pasje, swoje marzenia. Będziecie w bardzo przyjemny sposób spędzali czas z przyjaciółmi, z ludźmi myślącymi podobnie tak jak wy, po to, żeby osiągnąć niezależność, poczuć wolność. Nowe pomysły, nowe osoby do współpracy, nowe możliwości się pojawiają. Następna korzystna informacja. 15 kwietnia Mars, planeta energii, planeta działania, wchodzi do znaku Ryb. Mars w Rybach jest nastawiony na rozwój, na pomoc innym ludziom. To go napędza. Chce być blisko sztuki, blisko duchowości. Tutaj i Wenus, i Mars będą w trygonie, w bardzo dobrym aspekcie do waszego znaku. Tutaj bardzo duży rozwój, chęć pomocy innym, nauka, spełnianie marzeń, realizacja celów, miłość. Możecie spotkać kogoś na miłość, tak? Wspaniałych ludzi, wspaniałych przyjaciół, cudowne znajomości. Bardzo dużo nowych możliwości się przed wami otworzy. 16 kwietnia odbywa się pełnia księżyca w znaku wagi. Pełnia znaku wagi jest w trudnych aspektach do waszego znaku. Księżyc będzie w wadze, słońce w baranie. Tutaj możecie sobie uzmysłowić tak pewne rzeczy. Będziecie chcieli zostawić coś, co wam nie odpowiada. Być może coś, co nie daje wam poczucia bezpieczeństwa, co nie pozwala wam się spełnić. Słońce i Księżyc są w trudnym aspekcie do Plutona, tak? Planety transformacji, przemiany. Tutaj u was może to dotyczyć również współpracy, relacji partnerskich, że pełnia może być takim dniem, kiedy będziecie coś chcieli zakończyć.
Pożegnać się z czymś, tak? Co czujecie, że Was mocno ogranicza, nie pozwala Wam ruszyć do przodu i realizować siebie. Więc tutaj może być sporo emocji. 18 jest ciekawym dniem, ponieważ Merkury, który wszedł do byka i myśli o pieniądzach, o przyjemnościach, o zarabianiu, łączy się z Uranem, planetą nieprzewidywalności, planetą rewolucji. Tutaj możecie kogoś poznać, kto zaproponuje Wam współpracę. Świetny czas na wychodzenie właśnie na social media, tak? Na otwieranie stron internetowych, wchodzenie na Facebooka, na robienie live'ów wspólnie z innymi ludźmi, jakieś działania, tak? Tutaj pojawiają się nowe możliwości, tym bardziej, że ten dzień to jest tak. Merkury również jest w dobrym aspekcie z Wenus, planetą miłości, która jest w rybach, czyli uczycie się czegoś nowego, realizujecie, robicie coś dla innych, tak? Albo zaczynacie zajmować się rozwojem duchowym, robić coś, na przykład, co daje Wam dużą przyjemność, dużą satysfakcję. Uczycie się czegoś nowego. Ale tutaj nowe możliwości. Uran jest planetą rewolucji, pamiętajmy o tym. Podczas tego dnia 18 również Słońce, które jeszcze jest w Baranie, ustawia się w trudnym aspekcie do Plutona. Tutaj będziecie czuli chęć wyrwania się z jakichś ograniczeń. Tutaj coś, co ja robię, nie czuję się spełniona, tak? Ktoś, z kim współpracuję, ciągle wywołuje na mnie presję. Chcę to zakończyć. Więc dobry czas, ta pełnia daje Wam dobry czas na zakończenie i później 18 domknięcie tego, tak? Otworzenie się na coś nowego, zamknięcie czegoś starego. 20 kwietnia, tak jak wspomniałam, Słońce wchodzi do byka, czyli realizujecie siebie, robicie coś z przyjemnością, wspólnie z innymi ludźmi, oddajecie się czemuś. To przynosi Wam również pieniądze, nowe możliwości, nowe kontakty, tak? Więc tutaj naprawdę miesiąc kwiecień daje Wam dużo nowych sposobów i zarabiania pieniędzy, i spędzania czasu w miłej atmosferze, być może z nowo poznanymi ludźmi, albo w nowy sposób. Wykorzystajcie ten czas. 27 kwietnia cudowny aspekt Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności i Neptun, planeta duchowości, rozwoju, chęci niesienia pomocy, planeta artystów. Obie planety są w rybach, łączą się. Tutaj dla Ciebie jest to wszystko w trygonie, w cudownym, wspaniałym aspekcie, że wszystko idzie, że wszystko się udaje. Tutaj czas na miłość, czas na spełnianie marzeń, na realizację siebie. Jest cudowny czas na rozwój duchowy, na Stworzenie czegoś, dzięki czemu będziemy mogli pomagać innym. Cudowny czas dla artystów, sukcesy, rozwój siebie, realizacja własnych marzeń. Tutaj możecie poczuć się spełnieni, że dzisiaj spełniły się wszystkie moje marzenia. Raki, naprawdę w to uwierzcie. Ten miesiąc naprawdę. I później ważny dzień 29 kwiecień, ponieważ Pluton, planeta transformacji, która wpływa na nas wszystkich, na całe nasze pokolenie, na pokolenie właściwie, wchodzi w ruch wsteczny. U Was dotyczy to jeszcze relacji partnerskich, tak? Właściwie dotyczy to osób tak z końca znaku, ale jeszcze mocno tutaj uświadamiacie sobie, tak, że coś Was ogranicza, coś Wam nie odpowiada. Ten Merkury, wchodząc w ruch wsteczny, daje jeszcze czas na zastanowienie się po to, żebyście mogli spokojnie coś zamknąć, tak, uświadomić sobie coś trudnego i to zakończyć. 30 ciekawy dzień, ponieważ tak, Merkury, planeta komunikacji, planeta kontaktów z innymi, biznesu, wchodzi do Bliźniąt, czyli do swojego znaku. Tutaj u Was pobudza bardzo mocno Wasze myślenie. Być może tutaj będziecie chcieli pisać jakąś książkę, w samotności prowadzić jakieś rozmowy, coś czytać, uczyć się czegoś, tak? Jeszcze nie będziecie tego pokazywali innym, ale 30 kwietnia odbywa się nów Księżyca w znaku Byka z częściowym zaćmieniem Słońca. Nów odbywa się w pozytywnym aspekcie do Was. Podczas tego dnia również Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, łączy się z Jowiszem, planetą szczęścia, ekspansji, rozwoju, które obie te planety będą w trygonie, czyli w cudownym aspekcie do Waszego znaku. Nów jakby jakieś może przynieść sprawy przeznaczeniowe, że poznacie kogoś, na przykład kto pomoże Wam zrealizować marzenie. Nie wiem, właśnie otworzycie stronę internetową, sklep internetowy albo wejdziecie na social mediach. Okaże się to wielkim sukcesem. Słuchajcie, raki, wykorzystajcie ten dzień. To jest cudowny dzień na rozpoczynanie nowych przedsięwzięć. Na przykład na robienie talizmanów szczęścia, talizmanów energetyzujących. Cudowny czas. Więc ja życzę Wam wspaniałego miesiąca, mimo że początek miesiąca może nie być jakiś cudowny, tak? Ten pierwszy nów może Wam pokazać różne trudne rzeczy, ale dzięki temu na koniec miesiąca będziecie mogli otworzyć się na nowe, ruszyć, działać, zamknąć pewne rzeczy i otworzyć się na coś nowego. Życzę Wam wspaniałego miesiąca, spełnienia wszystkich planów, wszystkich marzeń.
I do zobaczenia.